Jesteśmy przed zakupami. Z tej okazji mam jakieś tu resztki, ostatnie jajko, banana takiego dojrzałego, resztkę jogurtu. Myślę, że z tego po prostu trzeba zrobić jakieś placki, a potem pojadę na zakupy. Placki bananowe w takim razie. Lecimy. Ostatnio się też wkręciłam w robienie polewy czekoladowej, więc oczywiście kakałko. I ostatnia rzecz, której szukałam, to orzechy laskowe, bo mam ochotę dzisiaj zrobić bardziej czekoladowo-orzechową polewę, albo może jakoś coś, coś z tymi orzechami. Daję tutaj parę słodzików i taką większą szczyptę soli. Słodziki od razu dokładnie tu rozgniatam i dodaję banana. Gniotę, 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 musz, musz, musz. Wbijam całe, oj, jajko bez skorupki, jeśli można. No i dodaję tutaj resztkę jogurtu. siedemdziesiąt gramów mi tutaj wyszło, jak co. Dodaję też sporo cynamonu, bo ja lubię takie cynamonowe. I około dwa gramy proszku do pieczenia. I ostatni składnik to mąka, pięćdziesiąt gramów daję. No i teraz już delikatnie mieszam. Czekam, aż ciasto się połączy i natychmiast przestaję mieszać, bo też wiadomo, nie chcę, żeby te placki były takie potem za twarde. Z ciastem na placki są podzielone opinie. Niektórzy uważają, że warto je odstawić na jakiś czas i poczekać, bo potem są bardziej fluffy. Inni uważają, że nie ma co czekać, smażymy od razu, to ma być szybkie śniadanie. Ja bardzo często smażę od razu, ale jak mam chwilę, troszkę więcej wolnego czasu, to jednak lubię odstawić to ciasto na te dziesięć piętnaście minut, bo rzeczywiście w mojej opinii one są potem puchaciejsze. Puchaciejsze. <laughs> To jest słowo w ogóle. Ej, ale nawet same ciasto jest pyszne. Mm. I zanim zacznę smażyć placki, to na początku zabieram się za polewę czekoladową. Oczywiście można sobie do tych placków po prostu też rozpuścić czekoladę tam z kostki, ale ja nie mam. Daję sześćdziesiąt gramów mleka, do tego około osiem gramów kakao. Ja używam oczywiście gorzkie kakao, bo właśnie lubię, jak ta polewa jest turbo gorzka. I teraz to dokładnie mieszam, a dopiero jak wymieszam zupełnie na gładko, to będę delikatnie podgrzewać. No i żeby taka polewa się udała, trzeba po prostu dużo mieszać na małym ogniu i będzie super. Pyk. Oczywiście, oczywiście. Zawsze jak nagrywam, to mi się źle przewraca. Ach, o. O.
I na końcu wracamy do naszej polewy. Ona jest już w tym momencie bardzo przyjemnie gęsta, więc to jest ten moment, w którym dodam dosłownie kropelkę słodzika, żeby nie była aż taka stuprocentowo gorzka. I taką małą kosteczkę masła, dwa trzy gramy, żeby trochę wzbogacić smak. Tylko mieszam i w zasadzie o, gotowe. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie, bo z jogurtem greckim jeszcze placków nie robiłam. Zazwyczaj po prostu go kupujemy do jakichś tam cacyków czy takich rzeczy. Hmm, polewa mistrzowska. Jest gęsta, lśniąca, bogata, super gorzka. Bo właśnie ja mam, w ogóle od dziecka mam fazę na gorzką czekoladę. To zawsze była moja ulubiona. Tylko ja zawsze lubiłam te takie najbardziej gorzkie. osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent. I właśnie dlatego też lubię sama zrobić polewę do placków. I mogę tej goryczy naprawdę tutaj dowalić. A samo ciasto jest bardziej wilgotne i trochę cięższe niż to, które robię zazwyczaj. Więc ten jogurt wyraźnie zmienił konsystencję. Ja zazwyczaj robię takie bardziej fluffy placki, trochę suchsze, ale to też mi się bardzo podoba. Ma to sens ogólnie. A co do kalorii, to mamy tutaj pięćset sześćdziesiąt cztery kalorie, dwadzieścia gramów białka, no i do tego jeszcze mleko do kawy. Przyjechałam na zakupy i jeszcze teraz siedzę sobie minutkę spokojnie w aucie, żeby zebrać siłę i potem sprintem w tym mrozie biegniemy. Uff, a tymczasem mam dla Was taką ciekawostkę, ponieważ w lutym zawsze zaczyna się nowy chiński rok. I czaicie, że teraz, w tych mrozach, w tej zimie, wchodzimy w rok ognistego konia. Trochę to się nie zgrywa, co nie? Ja to osobiście odczytuję po prostu jako znak, że trzeba jeść dużo pikantnych rzeczy. A tymczasem zapraszam Was na wspólne zakupy, ponieważ z okazji nowego chińskiego roku House of Asia przygotowało w wybranych sklepach takie zarąbiste, ozdobne strefy i właśnie chciałabym sobie popatrzeć, co tam mają. Tutaj jest strefa chińska, czyli właśnie smaki Chin. Tutaj jest strefa japońska, trochę rzeczy do sushi, tempury, wakame, różne takie.
I potem obok strefa Tajlandii. Tutaj mamy trawę cytrynową, imbir, różne pasty, makarony. Natomiast jeśli nie czujecie się do końca pewnie w kuchni azjatyckiej, to House of Asia ma też gotowe pasty, dzięki którym można przetestować mnóstwo różnych smaków i wystarczy do tego dodać ryż, jakieś warzywa z lodówki i gotowe. W poprzednim dniu jedzenia obiecałam Wam zupę niedyniową, <laughs> więc dzisiaj przychodzę z czymś zupełnie, zupełnie innym. Robimy szybki fake ramen, czyli pełny smaku ramen, który można zrobić w dziesięć minut, bo wiadomo, ja jeżeli chodzi o zupy, to jestem strasznym leniuchem i ma być szybko i pysznie. Pełnię smaku osiągniemy tutaj dzięki różnym produktom House of Asia. Ja uwielbiam na przykład te ich gotowe pasty imbirową, czosnkową, chili. E, tutaj dzisiaj też dokupiłam sobie miso, bo ostatnio straszliwie się zajadamy miso i po prostu słoik po słoiku. Najlepszym przyjacielem tego dania jest czajnik, ponieważ tutaj do garnka wlewam sobie wodę, w której będę gotować jajka. No bo jak ramen, to wiadomo, jajka muszą być. Dwa jajka i gotujemy około osiem minut. Kolejny czajnik to będzie woda do makaronu. I ostatni czajnik to będzie sześćset pięćdziesiąt mililitrów wody już do wywaru. Czekając, aż woda się ugotuje, ogarniam składniki tak zwane zielone. No i najlepsze jest to, że to jest przepis w ogóle bez krojenia. Natomiast cukinię, która będzie naszym jedynym warzywem, ciacham sobie taką mm, obieraczką. Cienkie plastry i od razu do sitka, bo będę ją potem zaparzać wrzątkiem. Nawet nie trzeba jej gotować, ona po prostu zmięknie od samego zalania wrzątkiem. Na koniec zabieram się za przygotowanie mojego wywaru. Na początek daję łyżeczkę chili. Albo wiecie co? W sumie mam dzisiaj ochotę na coś ostrzejszego, więc dam dwie, ale wiadomo, ilość dowolna do dopasowania. Następnie wrzucam imbir. Wygrzebuję tutaj słoiczek do końca, ale potrzebuję trochę więcej, więc jeszcze drugi słoiczek. Bardzo dużo imbiru ostatnio używamy, dlatego właśnie słoik po słoiku zużywamy. No i do tego dwie łyżeczki pasty miso. Takie duże, czubate. Jako magiczny składnik taka łycha masła orzechowego, ale bez, bez kawałków orzechów, tylko wiecie, takie, takie gładkie. Mieszam to wszystko razem i dodaję jeszcze bulion warzywny na sześćset mililitrów zupy. I tutaj od razu robi się taki fantastyczny zapach. To już wiadomo, że będzie po prostu pyszne. Woda na makaron zaczyna tutaj już mocno się gotować.
Więc biorę coś takiego, czyli udon noodles. Do ramenu ten makaron jest dosłownie najlepszy, bo on nie wciąga za dużo płynów i nawet jak trochę w tej zupie poleży, to nie puchnie. No i ten makaron gotuje się w cztery minuty i tak jak Wam mówiłam, to jest bardzo szybka zupa, bo ja się z całą resztą w te cztery minuty wyrobię. No i teraz wlewam tutaj sześćset mililitrów wody. To będzie oczywiście porcja na dwie osoby. To jest ogólnie przepyszne. Bomba smaku. Jedynie bym to troszeczkę dosoliła. I tutaj sosem sojowym podleję. Mmm, jeszcze troszkę. Ale ostre wyszło. Dobre. No skoro rok ognistego konia, no to powinno być ostre. O, pyszne. Ulala. Ja to w ogóle bardzo lubię w House of Asia i w tych współpracach z nimi, że oni z jednej strony oferują bardzo takie autentyczne produkty, które smakują tak jak w krajach pochodzenia, a z drugiej strony zachęcają do tego, aby stosować je totalnie na luzie, bawić się tym wszystkim i mieszać te, te kuchnie japońskie, chińskie, tajskie, jak tylko mamy ochotę, bo to ma smakować, to ma być przyjemne i te produkty mają ułatwiać życie. Totalnie omijam tradycję, ale robię coś, co dla mnie jest pyszne. Ochłodzę jajka teraz. Makaron gotowy. Ostatni krok to przelewam cukinię wrzątkiem. To jest w ogóle jedno z najgorszych dań do nagrywania, bo ono powinno być takie rach, ciach, ciach, a nagrywanie strasznie to wszystko przedłuża. Więc jak zrobicie to w domu, nie kręcąc, to będzie gorące, parujące i ten kotlet roślinny jeszcze będzie chrupiący. Właśnie ostatnio to jest taki nasz, taki nasz myk, żeby ten ramen był trochę jak z knajpy, że jeszcze bierzemy do tego kotlet roślinny już gotowy i no, to jest prawdziwy ramen. Jak policzyłam kalorie tego ramenu, to moja porcja ma osiemset dziewiętnaście i czterdzieści dwa gramy białka. Ale wiadomo, kalorie to można sobie dostosować. Można dać mniej makaronu, więcej makaronu, mniej czy więcej tego kotleta. To już jest do, do dopasowania.
Przepyszne. Kremowe, orzechowe, ale z mocnym kopnięciem dzięki chili. No i imbir też dodaje takiego bardzo rozgrzewającego kopnięcia. Bulion nadaje fajnej głębi smaku. Cukinia chrupie. No i jest po prostu zarąbiście. I wiecie, jak się coś takiego zje, to potem można iść na spacer w te mrozy z psami i przeżyć. Ja w ogóle mam coś takiego z ramenem, że nigdy nie chodzę na ramen do knajpy, bo moim zdaniem tego się nie da jeść publicznie. Cały stół mam dookoła ochlapany. Taktycznie ubrałam bordowy sweter, żeby móc to zjeść spokojnie. I dlatego właśnie ramen to jest coś, co ja zawsze robię w domu. A najbardziej to już w ogóle podziwiam ludzi, którzy mają odwagę iść na ramen na jakąś pierwszą randkę, czy coś takiego. Powoli czas zabierać się za kolację. Jeszcze nie jestem głodna, dlatego najpierw chcę przygotować pastę. Dam jej trochę czasu, żeby się przeszła. <laughs> Chociaż zawsze jest pytanie, dokąd ona idzie, ale dobra. Dam jej czas, żeby się trochę przeszła i potem wrócę już złożyć kanapkę. Pastę zrobię od razu w trochę większej ilości, no bo to nie ma co tak na jedną porcję. Zamknę w pudełku na noc i będzie na jutro.
Do tego jeszcze kolka. No i jest fajnie. Lubię takie chrupiące kanapki. Przez to, że zepsułam ostatnio airfryera, bo walnęłam szklanym pojemnikiem o blat. Teraz robię je z patelni i w sumie też nie najgorzej, bo tak na maśle to, to nawet lepsze wychodzą. Mhm. O. Jednocześnie serowa i kremowa, ale też lekko pikantno, kwaśno, słodka. Od kukurydzy i, i jalapeno, więc no to jest ideał po prostu. Mhm. Mm, mm, mm. Mm. Szczerze mówiąc, już mi się dzisiaj nie chce liczyć tych kalorii z tego dnia, więc na dole w opisie podrzucam Wam podliczone. Tak samo podliczoną całą tę pastę tuńczykową, porcję na tą, tą porcję całą, którą zrobiłam. Wszystkie inne rzeczy też tam macie. A Wam dziękuję już za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Smacznego, buziaczki, dobranoc, tuńczyki na noc i inne takie rzeczy. Bye! Już się pożegnałam, a jeszcze tu złapałam jabłko. Taki wiecie, deser na noc. I idę do wanny. A teraz już cześć. Bye bye. See you w następnym odcinku. Gdzie mój laptop?